Tararata, tarata, ta, ta, tarata. Tarata, ta, tarata, ta, ta, tarata. Leo Messi wolnych król, ma Cristiano nogi ból. Leo Messi wolnych król, ma Cristiano nogi ból. Tra la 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 la. Leo Messi wolnych król, ma Cristiano złoty but. Leo Messi wolnych król, ma Cristiano złoty but. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Zostaw kciuka w górę. Subika także zostaw. Kliknij także w dzwoneczek, bo nie usłyszysz nowych pioseneczek. Ale jesteśmy zgrani, co nie, Ronaldo? Ty, nie mów do mnie po nazwisku. Messi. Oj, sorry, Cristiano, więcej tak nie będę. Wiem, że masz złoty but, ale przepraszam. Już, Cristiano, nie wiedziałem. No, Leo. Dobra, to jesteśmy zgrani, Cristiano, co nie? No tak, Leoś, przecież jesteśmy zgrani, co nie? No przecież każdy z nas zna, że my jesteśmy niby największymi wrogami, co nie? No chyba tak. No. No to żegnamy się z wami. Pa, pa. He.